Ja bym jeszcze poprosiła pana Jacka w imieniu bohaterów o parę słów.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za możliwość zabrania głosu. Szanowni Państwo, cieszę się, że mogliśmy dzisiaj wspólnie ten film obejrzeć, chociaż proszę mi wierzyć, dałbym naprawdę bardzo wiele, żeby ten film nigdy nie powstał, żeby temat, który jest tematem tego filmu, był czymś nierzeczywistym, żeby to się po prostu wszystko nie zdarzyło. Ale zdarzyło się niestety. I, i w związku z tym dobrze, że jest taka relacja, takie świadectwo, że powstało takie świadectwo. Od pierwszych godzin po tych tragicznych wydarzeniach wszyscy ci, którzy uczestniczyli w tej, w tych, w tych chwilach, tak naprawdę zdawali sobie sprawę, że musimy w jakiś sposób spisać nasze relacje, że, że to jest coś, co ucieka, że, że za chwilę już wszystkie fakty będą nam się mieszały i, i być może nie będziemy w stanie odtworzyć, odtworzyć przebiegu tych, tych, tych pierwszych chwil po katastrofie, tych, tych godzin, tych dni, które nastąpiło tej wielkiej narodowej tragedii. I właśnie przypadkiem tak się stało, Joanna Lichocka o tym mówiła, że, że trafiliśmy na siebie, a zasługa w tym jeszcze jednej osobie, której też chciałem podziękować, niestety gdzieś zniknęła w tej chwili, Oldze Johann. Bo to Olga Johann namówiła mnie, to Olga Johann, Olga wraca, Olgo, dziękuję Ci bardzo. To Olga namówiła mnie, żeby pójść do Ronina, do klubu Ronin i tam przedstawić swoją relację, a potem dopilnowała niejako, prawie że, że siłą dopilnowała, żebym, żebym wstawił się na, na nagraniu, żebyśmy się spotkali, żeby ten film mógł powstać, bo to jest też tak, że w jakiś sposób człowiek próbuje od tego uciekać i bardzo trudno jest usiąść i, i taką relację przed kamerą zdać, taką relację przed kamerą, tym bardziej, że to, co Państwo tutaj zobaczyliście, to jest tylko naprawdę bardzo mały ułamek tego, co zostało nagrane, bo ja miałem możliwość dwa pełne dni właściwie być nagrywanym, opowiadać. Myślę, że koledzy, koledzy podobnie. To jest wybór, wybór oczywiście subiektywny wybór twórców filmu, ale on oddaje rzeczywistość, oddaje to, co się zdarzyło, oddaje również nasze wrażenia. Bardzo serdecznie dziękuję Joannie Lichockiej, Marii Dłużewskiej, panom, którzy wiele pracy włożyli, wiele cierpliwości w powstanie tego filmu. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
Proszę Państwa, są wśród nas rodziny ofiar, bardzo liczne. Nie byłem w stanie chyba wymienić wszystkich tu. Wszystkim bardzo dziękuję, którzy przyszli. Ja chciałem prosić jedną osobę, jeżeli Panie Prezesie można byłoby poprosić Pana o kilka słów. Zobaczył Pan to, pewnie ten dokument, jakiego nie można zobaczyć w polskiej telewizji. Chciałem, jeżeli można prosić o kilka słów komentarza, też w imieniu tych wszystkich, którzy, którym ten film pewnie jest bliższy niż, niż komukolwiek może być bliski.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ja nie chciałbym tego filmu komentować, jestem pod jego wrażeniem. To jest sprawa dotycząca mnie w najbardziej bezpośredni sposób, jaki tylko jest to w ogóle możliwe. Ja chciałem po prostu podziękować, serdecznie podziękować pani Joannie, pani Dużniewskiej, której nie znam, ale Dużewska, no nazwisko przekręciłem, przepraszam, ale chciałem jej bardzo serdecznie podziękować. Wiem zresztą, że zrobiła inne świetne filmy. Chciałem serdecznie podziękować panom, którzy się też do stworzenia tego filmu przyczynili i tym, którzy to robili od strony wszystkich potrzebnych zabiegów artystycznych, technicznych i tym, którzy występowali z panem Jackiem Sasinem. Wszystkim panom chciałem naprawdę nisko się ukłonić. Ta relacja dostępna choćby tylko w ten sposób, w jaki będzie dostępna, bo przecież na pewno nie w telewizjach, ale no może poza jedną, ale na salach kinowych. No mam nadzieję, że to się przynajmniej uda. Wnosi coś, jak sądzę, mimo dziewięciu już prawie miesięcy nowego, jeśli chodzi o wiedzę o tym, co się wydarzyło. Nawet ludzie najbardziej tym zainteresowani być może odnajdą w tym wszystkim coś, czego nie wiedzieli. I nie chodzi tutaj o samą tajemnicę, o pytanie, dlaczego to się zdarzyło, czym w istocie była ta katastrofa, tylko chodzi w gruncie rzeczy o dzisiejszą Polskę, o to, kto nią dzisiaj rządzi, kim ci ludzie są, jacy są.
Nawet ja, chociaż tych ludzi znam niekiedy od dziesięcioleci i chociaż bardzo wiele na ich temat wiem i bardzo wiele wiem na temat tych wszystkich wydarzeń, jednak mimo wszystko czegoś nowego się dowiedziałem. Mam nadzieję, że ta wiedza kiedyś zmieni się w coś, co będzie zmieniało nasz kraj. Bo nasz kraj trzeba zmienić i to jest wniosek, który można w Polsce dzisiaj wyciągnąć z ogromnej ilości przesłanek, ale także i z tego filmu. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję też i panu redaktorowi Sakiewiczowi i po prostu Gazecie Polskiej za to, że jest tym kawałkiem niepodległości. Oni mówią o sobie, że tworzą strefę wolnego słowa. To jest nawet chyba coś więcej. Właśnie kawałek niepodległości w dzisiejszej Polsce. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu prezesowi, bardzo... Tak, chciałby pan? Proszę bardzo. Pani Marta, zapraszam serdecznie.
Proszę Państwa, ja chciałam dołączyć do, się do tych podziękowań gorących dla gazety, dla twórców filmu, dla tego wielkiego wysiłku i ta, ta, tak owocnego dzieła. Ale przede wszystkim chciałam podziękować tym Państwu, którzyście wystąpili w tym filmie, Jackowi Sasinowi, z którym miałam zaszczyt swego czasu pracować, i pracownikom kancelarii. To wielka nadzieja, że tacy ludzie jak wy wciąż są, wciąż mogą stanąć w służbę, ponownie stanąć w służbę Rzeczypospolitej. Ja patrząc na ten film wiedziałam, że obserwuję urzędników wolnego państwa polskiego. W momencie, kiedy to państwo jeszcze istniało, bo ja mam wątpliwość, czy dzisiaj z takim wolnym, suwerennym państwem wciąż mamy do czynienia. I jest dla mnie wielkim zaszczytem, że obejrzałam ten film w obecności premiera tego wolnego, niezawisłego państwa.
Który, jak wierzę, będzie miał jeszcze szansę to państwo kiedyś odbudować. Jeszcze raz ja również bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj przyszli, rodzinom tych, którzy polegli w Smoleńsku, wszystkim Państwu, wszystkim, którzy się przyczynili do zrobienia tego filmu, szczególnie tym, które stworzyły ten film. Ja chciałem powiedzieć, że ten film będzie dostępny w nakładzie stu czterdziestu tysięcy już w środę. Każdy może go kupić, każdy może go obejrzeć. I ja bym nie tracił nadziei. Są tu przedstawiciele trzech największych telewizji. Naprawdę korona z głowy wam nie spadnie, jak ten film wyemitujecie u siebie. Jesteśmy gotowi na rozmowę. Każdy ma szansę znaleźć swoją dobrą drogę. Dziękuję bardzo. A to jest pierwszy film, który Gazeta Polska zrealizowała i o tragedii smoleńskiej. Natomiast chcemy co kilka tygodni dołączać kolejne filmy, zarówno dotyczące tego, co się stało w Smoleńsku, jak i najnowszej historii Polski i bieżących wydarzeń politycznych. Mamy przygotowany cykl zarówno już filmów, które gdzieś kiedyś były emitowane, jak i przygotowujemy kolejne. O tych nie będę na razie zdradzał tajemnicy, ale myślę, że Państwo też będą zadowoleni po obejrzeniu tych filmów, jeżeli można mówić słowo zadowoleni w ogóle po obejrzeniu takiego filmu. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy przyszli. Dziękuję.